Siema, widzowie. Ja mam do was pytanie, widzowie. Czy jest zmieniona miniaturka na live'ie? Że jest inna, widzowie? Jeśli na dworze, to fajnie.
Dobra, włączam mikro. GG widzowie, a jeśli chcesz mi zrobić promo, to możesz mi zrobić promo, mi to obojętnie. Ja nie chcę po prostu. Można zadać jasne, daj subika i łapę. Nie zmuszę, jeśli nie chcesz mi dać promo. To jak coś... Jestem na dworze, to fajnie, fajnie. U mnie jest tak zimno od rana, chyba jest minus 4 stopnie. A u was, widzowie, jest ile stopni? Bo u mnie jest na minusie, minus 4 stopnie. U ciebie 20 stopni? Jak u mnie tak zimno, wczoraj było tak gorąco, a dzisiaj jest u mnie zimno. Jak mi się nawet nie chce wyjść na dwór, widzowie. Jak jestem pod kocem. Tak zimno jest. Plus 17 stopni, jakie mam na minusie. To macie fajnie, u mnie są chmury. U mnie jest zimno. Dwa dni, tylko 2 dni było bardzo cieplutko. Fajnie wtedy było. A teraz, widzowie, tak zimno jest. U mnie słońce, no u mnie też słońce, tylko jak to powiedzieć, jest takie słońce, że zakrywam chmury i jest u mnie... Chwila, już patrzę na już patrzę, ile jest. O, zmniejszyło się, 1 stopień na minusie. Może dzisiaj wyjdę na dworze i po prostu na ogródku zrobię live'a. Kiedy będzie cieplutko. Bo chciałem wyjść, widzowie, ale że jak będzie tak zimno, to bez sensu. Bez sensu robić stream. Tylko się ocieplać.
Widzowie, ja mam do was pytanie. Czy miniaturka jest zmieniona na live'ie? Jakaś inna jest miniatura? Jak zdjęcie. Za chwilę, tylko odpowiedzcie. Jest zmieniona? Czy nie? Widzowie. Tak? To bardzo fajnie, bo ta miniaturka teraz będzie na wszystkich live'ach. A jeśli ktoś chce ze mną grać, ma tutaj... O. Sobie dzisiaj kupić skina? Fajnie, fajnie. Ja ogólnie to patrzcie. Miałem 3000, mogłem zbierać na tego El Primo za 10 tysięcy, a ja jak zawsze musiałem kupić sobie dwa megaboxy. I myślicie, co się stało? Coiny i dolu. Nic się nie zmieniło. Co piszecie, widzowie? Była lepsza? No może była, ale tylko na dzisiejszy. Macie tutaj kodzik, możecie dołączyć. Pozwalam, możecie dołączyć. Nie gryzę. Chciałem jakąś inną miniaturę, żeby zachęcić. Podaj kod. No masz tutaj kodzik XLYADRU7. Ty mnie wyrzuciłeś? Ja cię nie wyrzuciłem z klubu. Nigdzie, patrz. Ja cię nigdzie nie wyrzuciłem. Byłem w klanie, ale to gość cię wyrzucił, bo tamten klan umarł. Ile mam powtarzać? To masz kod. A, z drużyny. A, no to jeszcze raz będziesz mógł mieć. Pa, Wiktor S. Pa, nara. Okej, no to jeszcze raz zaproś Marcel. Okej, to nara. Ja ogólnie, widzowie, to ja jestem tak mi zimno, widzowie. Ja nie wiem, jak u was jest tak ciepło. O! Wreszcie jest ciepło. Słońce wyszło. PogChamp.
Dobra, widzowie. No dobra, gra. Chcę albo nagrodę, albo nie będę grał. Takie zbijanie pucharków codziennie, widzowie. Pamiętajcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Ej, a jaka wam się podoba miniaturka? Ta wcześniejsza, czy ta teraz? Wcześniejsza wam się podoba, czy ta teraz?
Żeby porównać.
Jaka wam się bardziej podobała, widzowie, bo ja nie wiem, jaką robić. Dobrze, widzowie, podaj przez linka, ale wiesz, że linki u mnie nie działają, kiedy wysyłam po prostu do OBS-a. Nie wiem dlaczego. Jeśli zawsze jak ktoś pytał, to zawsze nie działały. To masz kodzik, mogę zadyktować, bykuczku. Ajajajajajajajajaj. Widzowie, zasubskrybujcie teraz kanał. To dasz mi moda. Ale jesteś od wczoraj na live'iku, mordo. Nie mogę.
Widzowie, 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 zmieniam teraz chyba miniaturkę streama. Chyba zmieniam. Dobra. 200 to 200 coinów, prawie nic nie daje, jak zawsze. Na chwilę dać mu, no nie wiem, byku, nie wiem. Widzowie, kończę live'a i zmieniam miniaturkę, bo nikt nie wbija przez miniaturkę.